Segregacja śmieci stała się obowiązkowa dla wszystkich, a w przypadku niestosowania się do przepisów konieczne jest płacenie wyższych opłat bądź liczenie się z karą pieniężną. Czy segregacja powinna być obowiązkowa? Segregacja śmieci w wielu polskich domach to wciąż problem. Dobrze widać to po śmietnikach, w których mimo opisania wciąż ląduje nieprzeznaczone do tego przedmioty. Prowadzone są akcje społeczne mające na celu uświadomienie, gdzie wrzucać kłopotliwe rzeczy. Z roku na rok płacimy coraz wyższe opłaty w związku z wywozem odpadów, zatem czy segregacja śmieci powinna być obowiązkowa? Taki stan rzeczy zaowocować ma mniejszym zanieczyszczeniem planety, lecz wiele osób powątpiewa w tę tezę. Jesteście za czy przeciw temu obowiązkowi?